I cześć, siema. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jurek Owsiak, obserwator rzeczy ulotnych i dziwnych oraz mój przyjaciel Osio. Myślałem, że już wysiadł. Bateria stara. Już ma prawie dwa lata, ale ciągle jeszcze śmieje się i ciągle ma radość w swojej gębie. Moi drodzy, ja krótko wam zapowiadam, już za niecałe dwa tygodnie rusza czternasty przystanek Woodstock. czternasty przystanek Woodstock, pierwszy, drugi, trzeci dzień sierpnia, piątek, sobota, niedziela. Po wielu, wielu latach znowu formuła trzydniowego festiwalu. Dzisiaj jeszcze będę mówił, co będzie się działo na przystanku Woodstock, a my tymczasem w naszym programie Kręcioła jak zwykle zapowiadamy to, co się wydarzy w ciągu całego tygodnia w O T V, czyli w naszej stacji telewizyjnej. I już teraz zapraszam Was tradycyjnie do programu Złoty Bączek. Premiera godzina siedemnasta w, ponie-, w poniedziałek, a w tym programie relacja ze Święta Muzyki w Toruniu. Moi drodzy, coraz większej ilości miast organizuje się tak zwane Święto Muzyki, a więc w różnych miejscach muzycy bardzo często ekstremalnych, bardzo dziwnych, czyli po prostu na ulicy rozstawiają swoje graty i zaczynają grać. Muzyka bardzo różna, najczęściej ta, która na co dzień jest grana w różnych miejscach w mieście, tym razem w Toruniu. Złoty Bączek. Zapraszam Was bardzo muzycznie, godzina siedemnasta, poniedziałkowa premiera.
Nowa generacja, nowi ludzie, nikt nie zrozumieli. Nowa generacja, nowi ludzie, nikt nie zrozumieli. Nowa generacja, nowi ludzie, nikt nie zrozumieli. Nowa generacja, nowi ludzie, nikt nie zrozumieli.
Muzycy, z tego co wiem, w zeszłym roku mówili mi, że dla nich jest to dodatkowa frajda zagrać, e, można powiedzieć, mi, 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 między zabytkami, między kościołem a, a, a kamienicą. Jest to dodatkowa frajda dla muzyka, e, dlatego może ci muzycy tak chętnie e, w tym roku też wyszli na przestrzeń Starego Miasta Torunia, e, podobnie jak w zeszłym roku. E, czyli można powiedzieć, że, że jest to i fajna formuła dla tego, który ogląda i słucha, i tego, który występuje. E, I to się może tym różni od tych festiwali wszystkich, które znamy.
W naszej muzie wakacyjnej wracamy do małej sceny z zeszłego roku. Scena folkowa, także i w tym roku będzie scena folkowa funkcjonowała przez piątek i sobotę. Pamiętajcie, pierwszy, drugi dzień sierpnia, oczywiście czternasty przystanek Woodstock. A my wracamy do muzyki, która została zarejestrowana W ubiegłym roku. Zapraszamy Was na relację z trzynastego przystanku Woodstock z małej sceny, czyli w Muzie z oklaskami. W poniedziałek premierowo o osiemnastej trzydzieści druga część występu wspaniałej muzyki z Afryki, czyli Motema Afryka. Wszyscy afrykańscy muzycy, którzy na co dzień studiują, pracują i robią różne rzeczy w Polsce, tym razem skrzyknęli się i razem jako Motema Afryka dali niesamowity występ. Scena folkowa to tradycja przystanku Woodstock. Pamiętajcie, że my zaczynamy pierwszego sierpnia o godzinie piętnastej na dużej scenie, jak zwykle Roman Polański odgwiżdże początek przystanku Woodstock, a później już poszło całe trzy dni. Ja zapraszam w poniedziałek na osiemnastą trzydzieści na program Wakacyjna Muzyka. Motema Afryka, część druga.
Okoshikema. Bouger. Anigitaka, nigitaka, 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 ma. Anigitaka, nigitaka, nigitaka, ma. Anigitaka, nigitaka, nigitaka, ma. Anigitaka, nigitaka, nigitaka, nigitaka. Loshila kama komela ngelole. Nakameni ato nagakamina nele. Elo futulaki lokumulungefu. Aufukutano botolongelo. Kele anache wocho kalasale. Nigita, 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 nigita. Maboko likolo, maboko likolo, maboko likolo, maboko likolo, maboko likolo, maboko likolo. Kochanie, pokażemy ręce poproszę, ręce do góry poproszę.
Poland Rock to stała audycja Jurka Owsiaka. W tej audycji, jak zwykle w tym programie, grzebie w naszych magazynowych y, zapasach i jak zwykle będziemy się cofali do wielu, wielu, wielu lat y, jeszcze w dwudziestym wieku. Bo w dwudziestym wieku zaczęliśmy organizować koncerty. Można powiedzieć ładnie, pod koniec dwudziestego wieku robiliśmy bardzo dużo koncertów z, z wieloma muzykami. Zaczynamy od y, letniej zadymy w środku zimy, później przelecimy przez Jarocin tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, a później przebiegniemy przez różne przystanki Woodstock. Ale cała perełka tego programu polega na tym, że ja sobie przypominam różne fakty dotyczące kapel, które wystąpią, między innymi zespół T-Love, między innymi zespół Harlem, yy, między innymi zespół Myslovitz. Zapraszam w piątek o godzinie dziewiętnastej, premiera naszego programu Poland Rock. Godzina dziewiętnasta, premiera programu Poland Rock.
Zwykłe masz ciało, takie szare, takie nudne są dni. Takie same, gdy o świcie do pracy swojej wstajesz, takie zwykłe masz ciało, takie szare autobusy i tramwaje, autobusy i tramwaje.
Autobusy i tramwaje, autobusy i tramwaje. Solo Andrzej!
Podróże z Jurkiem. Tym razem podróżujemy po całym świecie, ale tym razem zaczepiamy o miejsce, w którym nawet nie myślałem, że teraz, dzisiaj będzie tak dużo Polaków. Zapraszam was do Irlandii, ale zapraszam was w podróż, którą odbyłem raz z zespołem Carrauntoohil, a więc jest to zespół ze Śląska, a więc prawdziwi Ślązacy, którzy grają muzykę irlandzką. Kiedy byliśmy razem z nimi, wtedy tylko chyba byliśmy jedynymi Polakami, albo przynajmniej było nas niewielu w Dublinie i w Irlandii, gdzie trafialiśmy z muzyką zespołu Carrauntoohil, jeździliśmy po pubach, filmowaliśmy tę niesamowitą podróż. We wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści cofniemy się trochę w czasie, chociaż Irlandia ciągle jakby tak sama. Podróże z Jurkiem Owsiakiem. Zapraszam bardzo serdecznie. Aby pamiętajcie, aby podróżować na przystanek Woodstock z jakimkolwiek dokumentem. Jest to bardzo ważne, nawet sobie zapiszcie wszelkie numery, pesele, ponieważ jest istotne, kiedy wam się coś stanie, odpukać, oby takich rzeczy nie było, ale pamiętajcie, że u nas także jest bank podróży. Zaglądajcie na nasze strony internetowe, łączcie się w grupy, w y, dywizje, w całe armie i przyjeżdżajcie do nas. A ja tymczasem zapowiadam wtorek, godzina szesnasta trzydzieści, premierowy program Podróże z Jurkiem Owsiakiem, Irlandia. A my wracamy na irlandzkie wrzosowiska, torfowiska, które nieraz są tłem ponurych filmów, ponurych sytuacji, których tylko hula wiatr, coś się może wydarzyć, a zagubiony wędrowiec trafia do karczmy, a tam dopiero się zaczyna akcja. I jest coś w tym, naprawdę, ponieważ kiedy wjechaliśmy na takie torfowiska, na takie miejsca, gdzie wydawało się, że nie ma nikogo, to nagle poczuliśmy, że istotnie to jest jakby hen, hen, za siedmioma górami, za siedmioma lasami. Jeśli tu już się coś stanie, to pomocy znikąd.